Bo ja nie wiem, o co chodzi z tym psychotropem. Tylko wiem, że był dziwny.
W przestrzeni internetowej co jakiś czas pojawiają się nowe osoby, które
<laughs> I to fagata.
wchodzą do mainstreamu i zyskują znajomości czy rozpoznawalność wśród najpopularniejszych influencerów. Taki debiut zaliczył ostatnio Psychotrop, a to wszystko dzięki zaproszeniu do aferek z Boxdelem i Wardęgą na czele.
Dzisiaj gośćmi jest oczywiście Sylwester Wardęga
Dzień dobry.
i Psychotrop.
Dwa potężne komentary, jakby nie patrzeć.
Warto zaznaczyć, że zasięg tego programu to 40 tysięcy widzów na żywo,
Mnie tylko zastanawia jedną rzecz, bo jakby ten psychotrop, bo jak ja ostatnio mówiłem, jak poruszałeś temat psychotropa, że ja psychotropa kojarzę z tego, że on na MMA VIP się bił i on kurwa taki creepy trochę był i on chyba tą walkę też jakoś tak dziwnie przegrał. Nie wiem, bo to lata temu były i jakby w którym momencie on stał się takim jakby trendującym ziomeczkiem, który ma informacje, bo on no wiesz, chodzi o to, że nie wiem, na przykład Wardęga nie miał tego, że Popek wyciął psa, nie? Nie wiem, Rewo tego nie miał, Konopski tego nie miał, Gimper tego nie miał. A miał to psychotrop i to jest jakby kolejny raz, gdzie on jakby ma rzeczy, do których nikt inny dostępu nie miał. Tak samo chyba było przy dramie Nikity i Daniela Magicala. Wiesz, o co chodzi, nie?
zaś ogólne dotarcie to setki tysięcy wyświetleń oraz prawie 550 tysięcy subskrypcji. Wróćmy jednak do Psychotropa. Przed słuchaczami przedstawia się on jako komentator, tiktokowy detektyw lub osoba, która ujawnia oszustwa internetowych person.
Tak myślę.
Dobra, to ja taki krótki statement, że jeżeli ktoś z was ma jakąś, w cudzysłowie, aferę, problem taki, że na przykład no, Sylwek tego nie weźmie, bo się nie klika, czy jakieś inne komentary, czyli na przykład nagłośnić jakąś sprawę, to piszcie do mnie na Instagram psycho.666, bo ja takimi tematami się zajmuję.
To ma soczewki, czy se to wytatuował?
Psychotrop wystąpił w programie tuż po aferze, którą rozpoczął, udostępniając intymne nagranie Popka z psem. Patrząc po komentarzach, widowni spodobał się występ Psychotropa. Przeczytam teraz kilka opinii znalezionych pod tym materiałem. Przyznam, że Psychotrop dobrze wypadł, pasuje do formatu aferek. Mam nadzieję, że to początek boosta Psychotropa. Fajnie się go ogląda. Lubię go. Wbrew powszechnej opinii, Psychotrop potrafi mówić ludzkim głosem. Psychotropa poproszę częściej, dobrze się ogląda. Można zatem powiedzieć, że nowy gość aferek bardzo dobrze zaprezentował się obok Wardęgi i Boxdela. W samym programie nie było o nim ani jednego negatywnego słowa. Wtem w sekcji komentarzy można odnaleźć jeden dziwny komentarz. Mianowicie: Psychotrop, jak to czytasz, to opowiedz coś o bieganiu z nożem po klubach w OLN.
Nie, przecież to niemożliwe, że Boxdel kreujący się na człowieka, który przeszedł transformację, oraz Wardęga, kształtujący swój wizerunek jako osoby stojącej w obronie bezpieczeństwa w polskim internecie, mogli przyjacielsko gawędzić sobie z jakimś nożownikiem w programie. To jest na pewno pomówienie. Przecież Wardęga nigdy nie promowałby w programie kogoś, kto jest nożownikiem, prawda? Jeśli spotykanie się z nieletnimi jest potępiane w internecie, to również ataki z użyciem ostrego narzędzia nie powinny być traktowane jako zwykła wpadka. Napisz w komentarzu, jak oceniasz moralnie takie zachowanie. Dlatego w dzisiejszym odcinku prześwietlimy tajemniczego
No kurwa, to jest takie też trochę no naciągane to jest, nie? Ja nie wiem jakby czym się ten pan trudni i co on tam odpierdolił, może mi podlinkujecie jakiś artykuł. Zatem mam nadzieję, że to też tu zostało poruszone, albo nawet nie linkujcie mi tych informacji, bo raczej tego, że on jest nożownikiem, no to nie wzięli od ziomka, który miał 2 lajki pod komentarzem i na tej podstawie chyba się nie da materiału skręcić. No ale to takie nie jest moim zdaniem w porządku, nie? Takie no powiedz w komentarzu, co o tym sądzisz. Co kto może napisać o tym, że ktoś kogoś <clears throat> nożem zaatakował, nie?
gościa Boxdela i Wardęgi. W końcu wypadałoby wiedzieć, kogo popularni influencerzy promują swoimi twarzami i nazwiskami. Aby przybliżyć postać Psychotropa, musimy cofnąć się w czasie. Psychotrop zaczynał swoją karierę w internecie jako HST Diobeł, raper podgatunku horrorcore, który łączył dodatkowo z psychorapem. Początkowo był artystą grającym w podziemiach, lecz w 2013 roku dołączył do wytwórni płytowej Leroya o nazwie Def. Jego kariera nie nabrała wówczas rozpędu, ponieważ wylądował w więzieniu. Jak możemy przeczytać w jednym z artykułów. Między mężczyznami wywiązała się szamotanina i Alan G. zadał kuzynowi swojej dziewczyny 4 ciosy w klatkę piersiową. Tuż po wyjściu z więzienia udostępnił on w sieci fragment uzasadnienia wyroku w swojej sprawie. Czytamy w nim m.in., że raper działał świadomie z chęcią spowodowania ciężkich obrażeń ciała. W tym momencie możesz zastopować sobie film i przeczytać całość uzasadnienia.
Oczywiście, że to zrobię. Skoro oskarżony spowodował pokrzywdzonego 5 ran kłutych i cięto kłutych w obrębie klatki piersiowej, w której znajdują się ważne dla życia człowieka organy, a najpoważniejsze uderzenie nożem, to wskazuje rozmiar i obraz obrażeń pokrzywdzonego, zadał z premedytacją. Gdy już osiągnął przewagę nad pokrzywdzonym i mógł zakończyć zajście. Siłą co najmniej średnią. Nie wiem, co to jest. K452. Nie wiem, co to jest. To nie ulega wątpliwości, że chciał zadać pokrzywdzonemu znaczącą dolegliwość. Ilość ujawnionych obrażeń oraz rodzaj użytego narzędzia i siła, z jaką działał oskarżony, dają podstawę do uznania, że oskarżony chciał spowodować u pokrzywdzonego ciężki uszczerbek na zdrowiu.
Niewątpliwie bowiem dorosła, dojrzała i poczytalna osoba, jaką jest oskarżony, musiała przewidywać. Biorąc pod uwagę doświadczenie życiowe, poważne dla zdrowia skutki uderzeń dość długim, ostrym narzędziem w klatkę piersiową. Nie ulega zatem z całą pewnością wątpliwości, że oskarżony działał z zamiarem bezpośrednim spowodowania ciężkich obrażeń ciała i takie obrażenia spowodował. Jak bowiem wynika z opinii biegłego, rana okolicy pachowej środkowej prawej o długości 3,0 cm penetrująca do jamy opłucnowej na wysokości 9 żebra doprowadziła do rozwinięcia się masywnego krwotoku do prawej jamy opłucnowej, co spowodowało wystąpienie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w postaci choroby realnie zagrażającej życiu pokrzywdzonego. Okoliczność ta jest w świetle zgromadzonych dowodów oczywista i niekwestionowana. Także w zakresie przyjętej kwalifikacji skutków. Strasznie pisane, nie rozumiem tego. Znaczy, no rozumiem, ale tak. To jest ten moment, gdzie składasz zeznania na komendzie i oni piszą: posługuje się w sieci internet nickiem Nitro, czy tam pseudonimem Nitro w sieci internet, nie?
Alan G. tak skomentował to uzasadnienie. Horrorcore jednak to nie tylko fikcja literacka, co chłopaki? Napisał żartobliwie. Po odsiadce
Mnie bardzo dziwi, jak to jest możliwe, że powiedzmy za zabicie kogoś nożem, no to ile by dostał? 15 lat? A za prawie zabicie, czyli, bo tam coś było mówione o usiłowaniu zabójstwa, czyli jakby robisz to samo, co przy zabójstwie, tylko jednego na przykład odratowali lekarza, a drugiego się nie udało. I nagle powaga czynu jest pięciokrotnie mniejsza. Jakby koniec końców, no nie doszło do śmierci, ale jakby wszystko, co robiłeś, miało do tego doprowadzić, nie?
raper zmienił pseudonim na Psychotrop i wiele osób mogłoby pomyśleć, że przeszedł pomyślnie resocjalizację i nigdy nie dotknie już noża. Niestety w tym momencie muszę zawieść osoby wierzące w happy end. O raperze było głośno w ogólnopolskich portalach newsowych takich jak Super Express, Radio SK, Pudelek czy Na Temat. Pisano o nim wtedy, że podciął sobie żyły podczas transmisji na żywo, jak wówczas tłumaczył na portalu glamrap.pl. To miał być rytuał przejścia, a nie samobójstwo. A co najbardziej przerażające, Psychotrop ranił mężczyznę nożem za komentarze na jego temat umieszczane w internecie. Niestety to nie pomyłka. Alan G. za niepochlebny komentarz w internecie postanowił zaatakować jednego z internautów. Jak informuje olsztyński oddział Gazety Wyborczej, 26 lipca pod jednym z barów na Starym Mieście w Olsztynie doszło do incydentu z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Do kilkunastoosobowej grupy podszedł mężczyzna z nożem, którego rozpoznano jako psychotropa. Napastnik chciał ranić swoją ofiarę w głowę, nie udało mu się to, bo znajomi szybko obezwładnili psychotropa. Zebrali się w kółko, a następnie poturbowali.
Czytamy na łamach Gazety Wyborczej. Wezwana na miejsce policja obezwładniła napastnika. 25-latek, który był pod wpływem alkoholu, zaatakował wówczas funkcjonariuszy i został zatrzymany na 48 godzin. Naruszył nietykalność cielesną funkcjonariuszy policji oraz ich znieważył, w związku z czym został zatrzymany, mówi młodsza aspirant Izabela Kołpakowska z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Alanowi G. postawiono zarzuty, a w sprawie napaści prowadzone jest postępowanie. Jeśli myślisz, że to tylko plotki w internecie, to sama prokuratura okręgowa w Olsztynie potwierdziła doniesienia medialne.
Z jakiego roku?
W odpowiedzi na pani zapytanie z dnia 31 stycznia 2024 roku podejrzanemu przedstawiono zarzut popełnienia czynu uszkodzenia ciała oraz naruszenia nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego oraz znieważenie funkcjonariusza publicznego.
2019, okej.
Po tych wszystkich wydarzeniach w 2021 roku Psychotrop dostał możliwość walki na gali promowanej przez Marcina Najmana MMA VIP 2. Podczas przeszukania okazało się, że miał przy sobie ostre narzędzie.
My musimy być pewni, że dzisiaj tutaj nikt nie ma ze sobą dziwnych rzeczy. Nie szukamy Nie, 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 nie. Szukamy po prostu niebezpiecznych narzędzi. Mówię to też zupełnie poważnie. Musimy się wszyscy tutaj z ochroną spotkać. Ja też mówię, że
W 2023 roku Psychotrop wystąpił gościnnie na kanale WWNio TV. Naszym zdaniem wielokrotnie próbował wykorzystywać nieporadnych życiowo ludzi, by się na nich wybić. Oto przykłady. Mężczyzna odwiedził Kononowicza i nagrał z nim film. Był też częścią uniwersum LIG, retransmitując jej streamy i jak donoszą wirtualne media, zacytuję go. Obiecał widzom i sobie, że dopóki jej kanał nie zostanie zamknięty, będzie jej rzucał kłody pod nogi. Nawet zdarzały się sytuacje, gdzie uderzył kogoś słabszego, czyli na przykład partnera LIG.
To czy ktoś dostał... Uderzyłeś go?
Warto także wspomnieć o tym, jak on sam chwali się przygodami z filmami i transmisjami na żywo dla dorosłych.
No jak nikogo nie krzywdzisz, no to sobie rób co chcesz, no nie?
Oczywiście, wiadomo, że tak, nie?
Ja też mam takie epizody.
No, tylko jeżeli właśnie, wiesz, jeżeli...
Czy co?
<laughs> Jak mówię, ja też mam takie epizody za sobą.
Że na kamerkę?
Offy, kamerki, człowieku, normalne filmy dla dorosłych.
O!
Że ty grałeś?
No, zdarzyło się kilka razy, częściej jednak jak
To też pojebane, że Wardęga tam, wiesz, coś tam no, że coś tam sleeping. Porno? Porno? Tak? Porno? Ktoś powiedział porno? Porno? <laughs>
Ten menadżer, jakby mówiłem, co tu zrobić, co powiedzieć, jak ten...
Producent taki.
Bardziej czułem klimat, no.
Można zatem podsumować działalność w internecie Psychotropa w następujący sposób.
<laughs>
Jest to niezłomny poszukiwacz uwagi. Jak zachował się Psychotrop po tym, jak ludzie pokazali swoje zaniepokojenie na Twitterze? Użytkownik Adaś. Wrzucił niepokojące artykuły na swój profil, na co zareagował emocjonalnie. Groźby, fakt, zdarzały się do takich śmietników jak ty. Widać, jak bardzo niestabilny emocjonalnie jest ten tiktokowy detektyw, że od razu odpowiada atakami słownymi i agresją. Tak Boxdel i Wardęga mogą czuć się bezpieczni, bo otworzyli mu drzwi do internetowej kariery. Tak inni twórcy, którzy nie są dla niego tak przychylni, będą musieli się zmagać z jego uszczypliwością. Pytając innych twórców jako nie wiem, ale się dowiem, czy mogliby poruszyć sprawę tej osoby, wprost powiedzieli, że boją się o swoje bezpieczeństwo i swoich bliskich. Dlatego takie metody będą skuteczne dla większości, bo ludzie nie chcą sobie babrać rąk, nagłaśniając to zjawisko. Robił wiele rzeczy, żeby w końcu zaistnieć i zostać zauważonym. I można powiedzieć, że mu się to udało. Publikując film z incydentem dotyczącym Popka, złamał prawo, rozpowszechniając ten film i jego nagi wizerunek bez zgody rapera.
Jednak Popek to nie jedyna osoba, która mogłaby odpowiedzieć w tej sprawie, bowiem to nie on miał rozpowszechnić ten film, a samo w sobie to może być już przestępstwem. Tak samo rozpowszechnianie jego nagiego wizerunku bez jego zgody.
Ale jak widzimy, to go nie powstrzymało. Ten incydent umożliwił Psychotropowi promocję od Boxdela i Wardęgi, więc tak jak widać, koniec końców się opłacało. Opłacało się do tego stopnia, że następnego dnia znowu wrzucił upokarzające prywatne wiadomości rapera Żabsona z Fagatą. I jeśli ten model działa, czyli udostępnia intymne nagrania
A skąd on to miał? Fagata mu to wysłała? Ja nie rozumiem po prostu, bo jakby ja na przykład nie znam go, nie? Ja nie wiem, jak on na przykład ma dojście do tego, bo mi Fagata, pomimo że ja ją trochę znam, na przykład nie wysyła mi tego, opa, kurwa, coś tam, czemu bez buźki i cipki? <laughs> Wiesz, o co chodzi, nie? A mu to wysyła, ja nie wiem, on ma jakiś wpływ na nich, czy co?
i wiadomości nawet bezprawnie, ale dzięki temu uzyskuje przychylność największych twórców, to będzie robił to dalej. Dzisiaj Psychotrop kreuje się na detektywa i chce demaskować złych ludzi, ale pytanie brzmi, czy to na pewno odpowiednia osoba do rozliczania innych. To jest całkiem przerażające zjawisko, że dla osób mających duży wpływ społeczny głównym wyznacznikiem wartości innych jest to, czy są aktualnie w trendach. Ktoś jest trendy, to bierzemy go do programu i robimy na tym zasięgi, mógł pomyśleć Boxdel. Jednak w takich przypadkach to, czy ktoś chwilowo jest popularny i na czasie, nie powinno być jedynym wyznacznikiem umieszczania go w programie. To jednak nie dla wszystkich jest takie oczywiste. Oportunistyczna moralność influencerów staje się coraz bardziej niepokojącym zjawiskiem, gdyż wpływ na społeczeństwo staje się uzależniony głównie od tego, czy dana osoba jest postrzegana jako trendy.
W dzisiejszym cyfrowym świecie, gdzie liczba obserwujących i lajków stanowi walutę sukcesu i wpływu, niektórzy influencerzy mogą być skłonni podążać za chwilowymi trendami, nawet kosztem wartości moralnych czy społecznej odpowiedzialności. Bo koniec końców nikt nie bierze odpowiedzialności za to, co się dzieje i jakie będą ewentualne konsekwencje takich czynów. To jest ten toksyczno-oportunistyczny mechanizm aktualnych mediów. Nazwijmy go trójkątem promocji w polskim internecie, składającym się z trzech wierzchołków. Pierwszy to gale freakfightowe i konferencje. Drugi to kanały komentujące na YouTube i wywiady. Zaś trzeci wierzchołek to wszelkiej maści portale plotkarskie, profile na Twitterze czy strony newsowe. Gdy jako postać wchodzisz do tego ekosystemu, promocja zazwyczaj sama się kręci, bo wystąpisz w jednym miejscu, następnie ktoś cię skomentuje, a różne portale i profile na Twitterze podadzą to dalej. Można osiągać takim sposobem bardzo łatwo dotarcie do setek tysięcy ludzi, a następnie budować swoją rozpoznawalność i zbierać obserwujących.
No to zawsze tak działa. Ja pamiętam, jak nagrałem film z Natsu, to do mnie napisali z koło plotka. Jakby wcześniej jakby miałem też jakby duże wyświetlenia, duży Instagram, ale dopiero jak nagrałem z kimś z Teamu X ówczesnego, to dostałem zaproszenie do koło plotka. <laughs> Nigdy tam nie wystąpiłem, ale mnie to bawiło. Pojebane to jest.
Każda działalność znajdująca się w trójkącie promocji ma z tego określone profity. Niezależnie czy myślimy o kanale komentary, profilu na Twitterze czy portalach plotkarskich, każdy na tym korzysta, dlatego mało kto mówi w internecie: stop, nie promujmy tej lub tamtej osoby, bo to nieodpowiedzialne społecznie. Wardęga i Boxdel, którzy zapewniają gościnny występ w swoich kręgach psychotropowi, zapewnili mu także wejście do tego trójkąta. Obecność w nim może aktualnie wykorzystać na wiele sposobów. Wystąpił w programie, wybrane profile zaczęły robić shorty z jego występu na Twitterze, za chwilę zacznie być zapraszany do innych programów, a może nawet dostanie kolejną propozycję walki. Pokazując się obok Boxdela i Wardęgi, zwiększył swoją pozycję medialną. I tak to się snowballuje, szkoda tylko, że w złą stronę. Jako społeczeństwo powinniśmy przemyśleć kwestię tego, czy aby na pewno nożownik powinien
Pizza na wypasie, z nimi chyba drama była ostatnio, nie? Dobrze kojarzę?
być głosem ludu. Bo jeśli jego głos się liczy i ogląda to 40 tysięcy osób na żywo, to jakiś ojciec może pomyśleć: hej, nie chcę, żeby moje dzieci dojrzewały narażone na wpływ takich ludzi. Tak jak rodzice nie chcieliby, żeby ich dzieci na co dzień spotykały nożownika, tak niestety są one na niego narażone w internecie, na TikToku, Instagramie czy YouTubie. I to przy aprobacie ludzi, którzy mają wyrobioną pozycję w internecie, tak jak w przypadku Wardęgi i Boxdela.
W świecie online, gdzie zawartość jest stale generowana i udostępniana, niektórzy twórcy mogą być skłonni pójść na kompromisy etyczne oraz przymykanie oczu na złe rzeczy w celu przyciągnięcia większej liczby widzów, subskrybentów czy nowych znajomości. I właśnie to zrobił Psychotrop. Nie zyskał popularności ciężką pracą nad swoim pomysłem, tylko latami robił różne kontrowersyjne rzeczy w poszukiwaniu okazji, żeby dostać się do grona największych influencerów. Najgorsze jest jednak to, że ci wpływowi influencerzy bezrefleksyjnie przyjęli go z otwartymi rękami, nawet nie zadając mu jednego niewygodnego pytania. A do ciebie, drogi widzu, apeluję. Wspieraj twórców, którzy mają jakiś pomysł na siebie i robią wartościowy content, bo być może kiedyś zostaną wyparci właśnie przez takie osoby jak Psychotrop. Kiedy decydujemy się wspierać twórczość opartą na wartościach, przyczyniamy się do kreowania zdrowszej i bardziej wartościowej przestrzeni online. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Ja mam takie spostrzeżenie odnośnie tego materiału, że jest kurwa bez sensu, nie? Film dobry co jak co, ale ta teza też chujowa. Znaczy ja bym zrozumiał, jeśli ten materiał by był, ty słuchajcie, bo ostatnio w internecie jest coś taki jak Psychotrop i on na przykład zrobił to i tamto, ale uważajcie, bo jest znany też z tego i z tego. Taki, żeby trochę przybliżyć tą postać, nie? Ale też uważam, że z racji tego, że Wardęga i Boxdel mają w ostatnim czasie taki, a nie inny okres w swoim życiu, to lepiej w tytule wrzucić ich i jakby obarczyć ich całą odpowiedzialnością za to, co on robił tam 5, 10 czy ileś lat temu. Widziałem delikatną dyskusję, wyświetliło mi, że szalony reporter napisał na Twitterze, że skoro odsiedział swój wyrok, no zresztą to przeczytam. O, chyba Sylwester się tu wypowiedział na ten temat. Wardęga w sprawie materiału nie wiem, ale się dowiem na temat przyszłości Psychotropa. Nie zajmowałem się sprawdzaniem życiorysu Psychotropa, gdyż nie był gościem w moim programie. Uważam również, że jeśli osoba odsiedziała swój wyrok, to my mamy wciąż prawo z nim rozmawiać, podsumował Sylwester Wardęga. I Szalony napisał, to się zgodzę z Sylwkiem, zmieńcie kodeks karny i dajcie tam cancel z internetu, czy co chcecie. Jeśli tego nie ma, to odjebcie się od kogoś, kto spłacił swój społeczny dług. Chyba że nie respektujecie kodeksu karnego, sądów, a internet ma wydawać wyroki. Też raz napisał, i tu się z Sylwkiem zgodzę, jeśli chcecie, by przestępcy byli piętnowani do końca życia, zmieńcie kodeks. Jedna uwaga, Psychotrop katany kilka lat temu za dźganie nożem, można z nim gadać. A o mnie skazanym za oszustwa 25 lat temu to kryminalista i bandyta. Kurczę, no to takie jest. Ja uważam, że są przestępstwa i przestępstwa. Jak ktoś mi dzisiaj dziecko zmolestuje, to moim zdaniem nie powinien jakby być zapraszany, żeby kolejny raz uczestniczył w czymś, co się zwie tak normalni ludzie, świat, nie? Żeby w społeczeństwie normalnie się obracał.
A jak ktoś zapierdoli bułkę ze sklepu, bo jest głodny, no to wiesz, no jakby no, można łamać prawo i można łamać prawo. Pytanie jest przede wszystkim, ja myślę w takich sytuacjach, bo to nie jest tak proste, że ja komuś wsadzę kosę, posiedzę 2 lata i jakby okej, <clears throat> nic nie było. Myślę, że jeśli rzeczywiście, bo no kurwa, no różne rzeczy się dzieją, tak? Ale czy szkoda została naprawiona? Czy może nastąpiło pojednanie z ofiarą? <clears throat> Bo ja nie uważam, że... Bo są takie osoby na przykład, które, nie wiem, przemycają narkotyki, biją kogoś ze sprzętem na mieście, o to na przykład tutaj, idą do więzienia, grypsują, pierdolą policję i służbę celną i chuj, wychodzą, znowu robią to samo. Znowu idą do więzienia, znowu wychodzą i co, w momencie kiedy wyszli, można tu mówić o jakiejkolwiek resocjalizacji. Wiesz, też ciężko mi jest ocenić resocjalizację psychotropa, bo ja go nie znam. Ja nie wiem, czym on się teraz zajmuje. Ja nie wiem, czy nadal ma takie szalone pomysły, jak miał wtedy. Szalone to oczywiście, wiesz, mówię tak z przekąsem. <laughs> Więc no, ale ja przede wszystkim uważam, że kurwa, to ciężki temat jest, no. Bo z jednej strony co Boxdel czy Wardęga są winni tego, że 10 lat temu, no to co, kurwa, każdy ma przed przyjściem do aferek przynieść zaświadczenie o niekaralności? No nie wiem. No jest to oburzające, że ktoś z kosą lata i dźga ludzi, którzy mu napisali komentarz w internecie, jeśli oczywiście to, co tam było napisane, jest prawdą. Ale no nie wiem. Jakie to jest? Jakby rozumiem genezę problemu, nie powiem, że to jest gówniany film, ale też myślę, że dla autora się fajnie zbiegło w czasie, że można było tutaj Wardędze i Boxdelowi coś do ogródka wrzucić, nie?